Mija już trzynasty dzień bez decyzji marszałka Tomasza Grodzkiego. Senat nadal nie zajął stanowiska w sprawie wyborów i jest wielce prawdopodobne, że będzie maksymalnie długo zwlekał z decyzją w tej ważnej sprawie. Wielu ekspertów i komentatorów nie ma wątpliwości, że zaplanowana zwłoka Senatu to próba utrudnienia przeprowadzenia wyborów w sposób korespondencyjny. Maciej Sawicki. Mija już czternasty dzień bez decyzji marszałka Tomasza Grodzkiego. Senat cały czas nie zajął stanowiska w sprawie wyborów korespondencyjnych. Platforma Obywatelska nie chce wyborów prezydenckich w maju, nie chce ich również przełożyć o dwa lata, nie chce ich także jesienią, bo teraz chce przełożyć je o rok. Komu i dlaczego zależy na politycznym chaosie? O tym Maciej Sawicki.
Do wyborów prezydenckich pozostało dziewiętnaście dni. Wciąż obowiązującą datą głosowania jest dziesiątego maja. Czasu na to, by odbyło się ono bezpiecznie, jest coraz mniej. Niestety marszałek Senatu już piętnasty dzień zwleka ze zwołaniem posiedzenia i podjęciem decyzji w sprawie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym, które ma zapewnić Polakom bezpieczeństwo w czasie pandemii. Krzysztof Nowina-Konopka. Opozycja straszy Trybunałem Stanu i więzieniem za przygotowania do wyborów prezydenckich. Chodzi o druk kart do głosowania i mobilizację Poczty Polskiej do wyborów korespondencyjnych. Rząd tłumaczy, że działania są legalne i konieczne, bo nikt nie może być pozbawiony prawa głosu. Ale marszałek Senatu już szesnasty dzień zwleka ze zwołaniem posiedzenia w tej sprawie, narażając zdrowie Polaków. Krzysztof Nowina-Konopka.
A dzisiejszy czwartek to już siedemnasty dzień bez decyzji marszałka Tomasza Grodzkiego. Senat nadal nie zajął stanowiska w sprawie wyborów korespondencyjnych. Co więcej, opozycja w obliczu drastycznego spadku swoich notowań coraz mocniej i częściej namawia do przesunięcia terminu wyborów. Maciej Sawicki.
Mija już osiemnasty dzień bez decyzji marszałka Tomasza Grodzkiego. Senat nadal nie zajął stanowiska w sprawie wyborów korespondencyjnych. Opozycja straszy Polaków, tu cytat, zabójczymi kopertami, ale zarówno polscy, jak i zagraniczni eksperci Światowej Organizacji Zdrowia mówią jasno, że głosowanie korespondencyjne jest bezpieczne. Maciej Sawicki. Codziennie dostarczają miliony przesyłek. Teraz dowiadują się, że są posłańcami śmierci. Listonosze na celowniku tych, którzy zwalczają plan głosowania korespondencyjnego w wyborach prezydenckich. Mija już dziewiętnasty dzień bez decyzji marszałka Tomasza Grodzkiego. Senat nadal nie zajął stanowiska w sprawie wyborów korespondencyjnych. Opozycja liczy, że grając na emocjach i strachu zablokuje wybory, używając do tego między innymi samorządów. Tymczasem już jutro w kilkudziesięciu gminach otwarte zostaną lokale do głosowania. Krzysztof Nowina-Konopka.